Kochani, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia z całą ekipą wspomagającą Kurde Blaszka. Aby wasze drobne grzeszki wam się upiekły. O, kochani, życzę wam, abyście mogli również smarować masłem nie tylko od święta, ale również na co dzień. Kochani, aby wasze finanse zawsze były większe niż wydatki. By czekać z cierpliwością na spełnienie marzeń. Kochani, aby wasz bagaż życiowy był lżejszy niż moje torby z zakupami. Życzę wam również, abyście byli zawsze zdrowi i uśmiechnięci oraz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego.